Witajcie. Dziś na wprowadzenie ważna informacja, jako że tym filmem dobijamy do dziesięciu tysięcy subskrypcji, co jest dla mnie ogromną satysfakcją i dowodem waszego zaufania do tego kanału. Z tej okazji w komentarzach pod tym filmem możecie wpisywać jakiekolwiek pytanie, jakie macie do mnie. Zobaczymy, ile tego się w sumie uzbiera. I albo będzie osobny odcinek tak zwany Q and A, albo w jakiejś innej formie na nie odpowiem. A teraz tylko intro i już podaję Wam najświeższe informacje w jakże przez Was lubianej, lekko humorystycznej i lekko ironicznej formie. Zapraszam. Polska i Świat to niezależny kanał, gdzie omawiamy ważne tematy bez cenzury. Wspieraj nas subskrypcją, lajkami i komentuj omawiane tematy. Nasz minister Sikorski poleciał do Afryki. Dumnie mówi, że na drogę namaściła go sama szefowa dyplomacji Unii Europejskiej Kai Kallas. Mam nadzieję, że użyła olejku z filtrem U V, aby lepiej chronić nasz skarb narodowy na tej egzotycznej wycieczce. Na pewno minister ma o czym rozmawiać, bo jeżeli chodzi o gospodarkę, to wybrał sobie chyba najbiedniejszy kraj Afryki. Ale za to, jeśli zamówimy tam dla naszej armii tamtamy z szyfrowaniem, to ani żadne ruskie zagłuszanie nic nam nie zrobi, ani żaden melon z U S A nie będzie straszył nas wyłączeniem Starlinka. To, czego nie mogły przez lata zrobić rządy państw tak zwanych demoludów, Trump zrobił od ręki i to jednym podpisem. Radio Wolna Europa i Głos Ameryki dostały rozporządzenie nakazujące maksymalne ograniczenie działań i personelu. Za tak szybkie i tak skuteczne działania należy się Trumpowi co najmniej tytuł Stachanowca roku, a może i sam Order Lenina. Zełenski ma kolejne zmarszczki z powodu nieudanego fortelu, na jaki tak się bardzo cieszył. Okazuje się, że Rosja nie jest taka głupia, aby nabrać się na jego szczyt, szczyty grubymi nićmi plan trzydziestodniowego przedpokoju. Po pierwsze, Rosjanie wyczyszczą sobie własny przedpokój z nieproszonych gości, a potem pewnie postawią swoje warunki. Dodatkowo Trump z Putinem dogadują się świetnie, a odkąd nie dopuszczają do rozmów Zełenskiego, to nikt im w tych rozmowach nie przeszkadza. Ja na miejscu Putina poczekałbym jeszcze co najmniej kilka tygodni, tak aby te trzydzieści dni obejmowały również dziewiątego maja, a wtedy urządziłbym sobie piękną paradę, będąc pewnym, że Ukraińcy jej nie zakłócą. No a jeżeli zakłócą, no to kolejny punkt dla Rosji. Gdyby nam nie wyszły biznesy z Afryką i do reszty zniechęcimy do siebie Słowację i Węgry, będziemy robić wielkie interesy z Mongolią. To nawet chyba nie takie złe, bo zamiast robaków z Unii może da się zjeść potrawkę na przykład z serca wielbłąda. Intryguje mnie również kumys, ale na herbatę z tłustym mlekiem i solą raczej się nie skuszę.
A co do jurt, to temat bardzo przyszłościowy, bo już Unia planuje, jak zakazać nam budowy domu na naszej własnej ziemi. Szybkie przypomnienie, wy dajecie mi kciuki w górę, ja wam swobodę wypowiedzi w komentarzach. Osoby przy kasie i z gestem mogą wesprzeć kanał wirtualną kawą z linku z opisu bądź przez przycisk podziękuj. Ja ze swojej strony za każde wsparcie każdemu serdecznie dziękuję. Pan Mateusz Morawiecki powiedział bardzo ciekawą sprawę. Otóż zapytany o możliwość wzrostu płacy minimalnej do poziomu dziesięciu tysięcy, on widzi taką możliwość. Niestety wasze marzenia o życiu w luksusie powinna rozwiać informacja, że może się to stać dopiero za kilka lat i to jedynie przy galopującej inflacji. Ja to wszystko ogólnie źle widzę, bo istnieje możliwość, że za kilka lat za te dziesięć tysięcy kupimy znacznie mniej niż obecnie za na przykład trzy. No a poza tym, panie Morawiecki, przecież my mamy dążyć do Europy, a tam to już teraz więcej się zarabia i to bez żadnych kwalifikacji. Dlaczego mamy czekać ileś tam lat, skoro da się teraz? A dlaczego da się teraz tam, a nie teraz tu? To niech już pan mi wyjaśni, bo pan jest specjalistą. Unia tak poprztykała się z U S A, że Amerykanie nie mają zamiaru brać udziału w europejskich manewrach NATO. Czy oni tam wszyscy do reszty zgłupieli? Tutaj jakieś fochy, a tymczasem na przykład Rosja, Iran i Chiny robią sobie wspólne manewry. Europie brakuje już całkiem niewiele, aby U S Army całkiem spakowała manatki i się wyniosła. No i co wtedy? Może wtedy na pierwszą linię wysłać bataliony z Brukseli, najlepiej z wyhaftowanym proporcem, na jakich będzie widniała jaśnie wielmożna pani Ursula. Po drodze niech zgarną jeszcze naszych polityków uzbrojonych w te broszurki, jakie mieli dla nas wydrukować na wypadek wojny. A dla niewtajemniczonych polecam poprzedni odcinek, gdzie o tym mówiłem. A na zakończenie tego odcinka jeszcze malutka dawka statystyki. Gdy policja zwala wszystko na co najgorsze na Gruzinów, to zupełnie co innego pokazują statystyki innych służb. Straż Graniczna zatrzymała dwunastu cudzoziemców uznanych za osoby niepożądane w Polsce. W tej grupie byli jeden Rosjanin, Nigeryjczyk, jakby powiedział Rosjanin to że tylko Adin, czyli jeden, aż trzech Gruzinów, no i zaledwie siedmiu Ukraińców. No ale przecież jak twierdzi policja, to absolutnie nie Ukraińcy są naszym zagrożeniem, tylko te hordy Gruzinów. Ja wam bardzo dziękuję za bardzo, bardzo wiele bardzo miłych komentarzy, jakie dostałem pod poprzednimi filmami. Komentarze są oczywiście dla was i ja ich nie będę ich cenzurował, więc nikomu niczego nie zabraniam. Pamiętajcie o subskrypcji kanału oraz innych formach jego wsparcia. Link do kupna wirtualnej kawy jest tam w opisie, a serduszko podziękuj gdzieś tam, na pasku pod filmem. A inne filmy widzicie gdzieś koło mnie, więc zapraszam do ich obejrzenia i dziękuję bardzo za uwagę.
Polska i Świat to niezależny kanał, gdzie omawiamy ważne tematy bez cenzury. Wspieraj nas subskrypcją, lajkami i komentuj omawiane tematy.